Czołem, dzisiaj opowiem o jednej z ważniejszych kwestii w działaniu lekkiej piechoty, czyli o zasadzce. No i pierwsza rzecz, którą musimy wiedzieć, zanim w ogóle zaczniemy planować zasadzkę, to jest ogólnie rozpoznanie. Musimy wiedzieć, jakie wróg ma siły i środki i jego musimy znać trasę przemarszu. Gdy już znamy te parametry, możemy przejść do planowania zasadzki. Jeżeli chodzi o zasadzkę, tutaj naszą największą przewagą jest to, że możemy sobie wybrać teren, także już na trasie wrogiego przemarszu dobieramy teren dający nam największą zasłonę, ogólnie przewagę. No i element zaskoczenia, także istotnym bardzo elementem jest tutaj maskowanie wszystkich osób. Z całego naszego oddziału dzielimy go na sekcję wsparcia i sekcję szturmującą. Jeżeli chodzi o dobór sprzętu, no to tutaj nie ma większego problemu, no bo lekka piechota, za dużo tego sprzętu nie ma. Jedyne co, no to jakieś KM-y dajemy bardziej do grupy wsparcia i wyznaczamy im najlepsze miejsce, z którego są w stanie najcelniej razić wroga. No i później część osób też do tej sekcji wsparcia, najlepiej razem z dowódcą całej sekcji, szkoda jakby zginął w szturmie. No i właśnie druga sekcja szturmująca. To jest ten moment, gdy jeżeli mamy jakiś sprzęt typu miny, to ustawiamy to, no i w zależności, jeżeli mamy czas, możemy pokusić się o jakieś dołki przeciwpiechotne, wszelakie pułapki odciągowe, co tam tylko mamy. No i umocnienie, chociaż jakieś umocnienia polowe naszych pozycji z ziemi czy drewna, wszystko zależy, ile mamy czasu. No i ustawiamy nasze dwie sekcje. Sekcja wsparcia z boku, na najlepszym miejscu, żeby najcelniej wroga razić ogniem. No i sekcja szturmująca. No i teraz są różne sposoby ułożenia tego. Można po prostu ułożyć dwie linie, tylko wtedy istnieje ryzyko, że sami się ostrzelamy. W taki sposób. No można ułożyć obydwie sekcje w jednej linii tutaj, tylko wtedy nie mamy ognia krzyżowego, więc wrogowi znacznie łatwiej się bronić. No i ewentualnie możemy zrobić po prostu L-kę. Jest ogień z dwóch kierunków, a nie ryzykujemy, że sami się ostrzelamy. Także to jest o tyle lepsze. No ewentualnie jeżeli droga jest prosta, no to ta sekcja szturmowa musiałaby na drodze stać, więc najlepiej przy jakimś zakręcie, żeby ta sekcja nie była tak odsłonięta. No i tutaj akurat padło na ułożenie w kształt litery L. Tu mamy wyznaczoną strefę śmierci, no i zakładamy, wróg wchodzi na strefę śmierci. Tutaj akurat nic trudnego, strzelamy ile fabryka dała. Jeżeli się uda, sekcja szturmowa wchodzi tutaj, upewnia się, że wróg został pokonany. Biorą co cenne, co zostaje opcjonalnie usuwają, niszczą i ubezpieczani przez sekcję wsparcia wycofują się. Na koniec tylko cały nasz oddział wycofuje się z miejsca zasadzki. No i na dzisiaj to tyle. Do następnego, czołem.